Zadanie drugie. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dla każdej dodatniej liczby rzeczywistej x iloczyn pierwiastek z x razy pierwiastek stopnia trzeciego z x razy pierwiastek stopnia szóstego z x jest równy. No i mamy cztery odpowiedzi do wyboru. Najłatwiej tutaj będzie zapisać sobie te pierwiastki za pomocą potęg. W tablicach matematycznych macie wzór, z którego będziemy korzystać, mianowicie a do potęgi m przez n równa się pierwiastek n-tego stopnia z a do potęgi m. I drugi wzór, z którego będziemy też korzystać, to jeżeli mamy te same podstawy i mamy mnożenie, to podstawy przepisujemy, a potęgi dodajemy. Najpierw wykorzystamy pierwszy wzór do zapisania tych pierwiastków za pomocą potęg. My tutaj mamy pierwiastek z x, więc mamy tak naprawdę prawą stronę tego wzoru. Nie ma żadnej liczby przy x, więc my tak naprawdę przy x mamy jedyneczkę. Ponieważ pierwiastek nie jest zapisany którego stopnia, to pamiętamy, że domyślnie zawsze to jest stopnia drugiego. Czyli tak, pierwiastek z x mogę sobie zapisać jako x do potęgi 1 drugiej. Pierwiastek z x stopnia trzeciego to będzie x do potęgi 1 trzeciej. I pierwiastek z x stopnia szóstego to jest x do potęgi 1 szóstej. Mamy już zapisane za pomocą potęg, więc teraz będziemy wykorzystywać drugi wzór, który tutaj zapisałam, mianowicie, że a do potęgi r razy a do potęgi s równa się a do potęgi r plus s. Czyli mamy te same podstawy, podstawy możemy przepisać, a potęgi dodajemy. Widzimy, że mamy tutaj różne mianowniki i niestety mamy tutaj ułamki takie, których na kalkulatorze nie policzymy, bo 1 trzecia i 1 szósta mają rozwinięcia dziesiętne takie nieskończone, więc musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, policzyć na ułamkach zwykłych. Wspólnym mianownikiem dla dwójki, trójki i szóstki będzie szóstka. No i 1 druga to są 3 szóste, 1 trzecia to są 2 szóste, no i 1 szóstą przepisujemy. No i teraz jak mamy te same mianowniki, to dodajemy liczniki. 3 plus 2 plus 1 to jest 6, czyli to będzie x do potęgi 6 szóstych, czyli x do potęgi pierwszej, czyli po prostu x. No i patrzymy, czy mamy taką odpowiedź. Oczywiście mamy, to będzie odpowiedź A.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.